Witam wszystkich na swoim kanale. Znów z wami Kiryl. Jak się dzisiaj macie? Mam nadzieję, że wszystko w porządku wszystkich. Dzisiaj u mnie piękna pogoda, świeci słońce, to znaczy, że możemy porozmawiać na następny temat związany z historią, kulturą mojego ulubionego miasta Brześcia. I w tym odcinku będę opowiadał wam o jednym interesującym muzeum, które się nazywa Muzeum Uratowanych Skarbów. Zapraszam do oglądania. Muzeum Wyratowanych Skarbów został otwarty w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Znajduje się w jednym bardzo malowniczym budynku zaprojektowanym przez jednego polskiego architekta Lisieckiego w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym. Muzeum Wyratowanych Skarbów jest jedynym muzeum na terenie Białorusi, ekspozycja którego składa się z dzieł sztuk skonfiskowanych przez celników podczas nielegalnej próby ich wywozu za granicę. W dziesięciu salach wystawy prezentowanych jest ponad trzysta eksponatów. Największą i najcenniejszą częścią zbiorów muzea jest rosyjskie malarstwo ikonowe końca szesnastego i początku dwudziestego wieku. Najstarsze ikony znajdujące się na wystawie pochodzą z szesnastego wieku. Wśród nich są Zbawiciel w mocy, Matka Boża Włodzimierska i Zwiastowanie. Sztukę jubilerską reprezentują produkty światowej sławy firmy Fabergé i innych rosyjskich firm jubilerskich, na przykład srebrne paski kaukaskie i sztylety. Muzeum posiada niewielką, ale różnorodną kolekcję porcelany produkowanej przez znane europejskie fabryki. Na licznych wystawach prezentowane są dzieła sztuki białoruskiej i zagranicznej, prace twórcze uczniów szkół i pracowni artystycznych w Brześciu. Też odbywają się wystawy osobiste artystów z obwodu brzeskiego. To było moje drugie nagranie. Dzisiaj porozmawialiśmy na temat kultury. Mam nadzieję, że wszystkim się spodobało. Proszę wszystkich zasubskrybować mój kanał, żeby dowiedzieć się więcej informacji o moim ulubionym mieście Brześciu. Zobaczymy się w kolejnych odcinkach. Pa!